Cześć, jestem Michał. Jestem studentem drugiego roku fizjoterapii na Akademii Pomorskiej w Słupsku. Czemu fizjoterapia? Zawsze chciałem pomagać ludziom, usprawniać ich i zawsze chciałem się z nimi komunikować jak najwięcej. Wybrałem fizjoterapię, bo jest moim ulubionym kierunkiem medycznym, w którym mogę spełniać tak jakby swoje marzenia. Czemu fizjoterapia na Akademii Pomorskiej w Słupsku? Po pierwsze, mamy bardzo wykwalifikowanych wykładowców, którzy świetnie przekazują nam swoją wiedzę. Po drugie, mamy sale dydaktyczne, które są świetnie wyposażone i możemy na nich przeprowadzać różnorakie, dokładne badania. Następnym aspektem, który mogę podać, jest współpraca z Słupskim Szpitalem, który umożliwia nam rozwój w wielu różnych dziedzinach fizjoterapii. Do tego współpracujemy z różnymi placówkami, w których możemy poznać inne podejście, jeżeli chodzi o rehabilitację. Przyjazna atmosfera wśród wykładowców i kolegów bardzo fajnie pomaga w zdobywaniu wiedzy, którą możemy później przekładać na dalszy rozwój karier oraz pracę zawodową. Myślę, że fizjoterapia na Akademii Pomorskiej w Słupsku jest mega dobrym wyjściem i bardzo Ci ją polecam. Zapraszam Cię do nas i mam nadzieję, że widzimy się w październiku.